Dzień dobry, piękne popołudnie. Wybrałam się na łono natury troszeczkę. Pięknie tu jest. Jak widać, takie tereny rolnicze, farmerskie. Tam dalej jest takie kafe z restauracją farmerską. Sobie zjadłam, pojadłam, przyszłam tutaj i na spokojnie sobie dalej rozważam. I <laughs> tak, kontynuacja rantu z tego poranka dzisiejszego, a raczej dokończenie krótkie. Konkretna myśl na temat tego filmu, tego fragmentu Davida Splaina o Jakubie i Ezawie. <laughs> Powiedz mi, że w organizacji promujesz ostracyzm bez powiedzenia, że promujesz ostracyzm. Czyli pokaż mi, nie nazywając rzeczy po imieniu, że promujesz ostracyzm. To się właśnie stało, jeśli chodzi o Davida Splaina. I to jest paradoks, kiedy sobie pomyślałam, w jakim kontekście i w jakim przede wszystkim czasie ten film, ten wykład Davida Splaina był wypuszczony. Wszem i wobec do milionów świadków Jehowy, żeby traktowali to jako słowo Boga, żeby traktowali to jako coś, jako dobre rady na przyszłość i dobre rady na życie, i dobre rady na życie rodzinne, i dobre rady, jak traktować swoje dzieci. Wypuszczony taki film i taki wykład i takie przykłady piękne, biblijne, czy tak wykorzystane przykłady biblijne, w taki sposób sparafrazowane, w czasie, kiedy czekamy na wyrok, czy po prostu, bo to jest sprzed kilku tam dni ten film, nowy, czyli w czasie, kiedy się czeka na wyrok sądu apelacyjnego w Norwegii. A o czym był ten cały sąd apelacyjny? Organizacja udowadniała w sądzie apelacyjnym w Norwegii, że czegoś takiego jak ostracyzm nie stosuje. Że przede wszystkim, jeśli chodzi o młodych ludzi, o nieletnich w organizacji, że oni są przed ostracyzmem chronieni, że tak naprawdę teraz są nawet złagodzone wytyczne, żeby młodych ludzi nieletnich nie było łatwo nawet tak łatwo wykluczać, że nawet jak są na tych komitetach sądowniczych, które podobno już nie są sądownicze, to są komitety starszych, okej, to nawet wtedy mają być obecni rodzice, żeby chronić młodych ludzi.
Dlatego, że ostracyzmu zwłaszcza wobec młodych, a już w ogóle w całej organizacji nie stosujemy. Każdy może, wolna wola może sobie wyjść bez żadnych konsekwencji, bo jest wolność wyznania, okej. I zwłaszcza dzieci są chronione. My tak się opiekujemy dziećmi, my tak się opiekujemy młodymi ludźmi, oni są chronieni. Jak widać, postępujemy zgodnie z prawem. I w tym samym czasie, kiedy rozgrywa się ta rozprawa apelacyjna, kiedy mamy proces apelacyjny, kiedy czekamy na wyrok procesu tego całego rozprawy sądu apelacyjnego, jest wypuszczony wykład Davida Splane'a o tym, jak Jehowa kocha bardziej dzieci, kocha bardziej dzieci takich rodziców, które służą mu, a kocha mniej takie, co mu nie służą. I podane jako przykład dla rodziców, które dziecko mają kochać bardziej. Ale nie, tam nie pada nawet słowo ostracyzm. No tak, nie pada. I dlatego mówię. Pokaż mi, że organizacja promuje ostracyzm bez nazwania po imieniu, że planuje, że promuje ostracyzm. Bo to się właśnie zadziało. I jaka będzie przyszłość tego filmu, czy przynajmniej tego fragmentu, o którym David Splane mówi, i tej dobrej rady dla rodziców? Jaka będzie przyszłość tego? Przygotujcie się na to, że najprawdopodobniej niedługo zniknie z JW.org, chociażby ten fragment z całego przemówienia, że zostanie usunięty, ale nie zniknie z internetów. Bo na pewno aktywiści, na pewno eks-świadkowie Jehowy, co myślicie? Na pewno zrobili już tego kopię. Na pewno będzie to w przyszłości, jeżeli będzie jakiś kolejny sąd odwoławczy do wyższej instancji czy najwyższej instancji, to też będzie wykorzystane i będzie to nawet pokazane, w których dniach i w jakich datach się ukazał ten film. No właśnie wtedy, kiedy się dzieje rozprawa w sądzie, apelacyjna rozprawa w sądzie w Norwegii, żeby pokazać, że ostracyzm wobec członków organizacji, czy tych, co odchodzą, wobec byłych członków i zwłaszcza jeśli chodzi o młodych ludzi, ostracyzm w ogóle nie jest stosowany, w ogóle nie istnieje, że to jest kłamstwo. Czyli wracając do tego, co mówiłam w swoim tym długometrażowym filmie w tej dyskusji na temat tego, co się rozgrywa w Norwegii, co się rozegrało w Norwegii, w sądzie apelacyjnym. Jaki może być wynik tego sądu, jaki może być wynik tej decyzji?
No taki jak jest u jednostek narcystycznych. Co to powoduje? Śmiałość, omnipotencję. Mamy rację, tak. Duch Boży jest z nami. Udowodniliśmy. I teraz jesteśmy bezkarni. David Splane dosłownie tak się zachował. Także nawet jeżeli usuną to ze strony JW.org i wcale bym się nie zdziwiła, jak niedługo to usuną, bo po prostu to jest takie strzelenie samemu sobie w kolano, że ja pierdzielę. <laughs> Przecież to będzie wykorzystane jako argument. Bardzo łatwo. Jako jeden z argumentów. No, nawet jak to usuną, to to i tak będzie wykorzystane. Tak samo jak usunęli cały ten film o ostracyzmie, o tym, jak stosować, właśnie, jak się zachowywać w stosunku do wykluczonych. Ten film cały o Soni Eriksson, która opuszcza organizację, opuszcza Jehowę i tak dalej, i nawet matka nie odbiera jej telefonu. To już jest tak czarno na białym i przecież to wykorzystane potem zostało. Obrona Świadków Jehowy, obrona organizacji chciała argumentować, żeby ten film nie został wykorzystany. Przegrali tą obronę. Po prostu ten argument został odrzucony i film został wykorzystany. No i dam głowę, że ten najnowszy film, to znaczy dam głowę przysłowiowo, nie chciałabym dawać głowy, naprawdę. Wystarczająco długo byłam gotowa umrzeć za organizację i za jej doktryny, dziękuję bardzo. Więc nie, przysłowiowo, symbolicznie powiem, że dam głowę, a tak naprawdę nie. Ale założę się o rację w tym momencie, <laughs> założę się o rację, że potencjalnie ten film, ten fragment z wykładu będzie wykorzystany. Bo w tym samym czasie, kiedy organizacja mówi, że my tego nie promujemy, sam czołowy przedstawiciel organizacji, czyli członek ciała kierowniczego, w tym samym czasie, kiedy jest mowa o tym, że nie promują ostracyzmu, promuje ostracyzm, sugerując rodzicom, że nawet do swoich dzieci powinni stosować inną miarę. Czyli kochać jedno dziecko bardziej niż drugie. Na jakiej podstawie? Tylko na tej, że jedno służy Jehowie, że jedno jest aktywne w organizacji, a drugie nie. A drugie nie. Nie to, że to drugie dziecko popełniło jakąś zbrodnię, że jest antyspołeczne, że jest chuliganem, że robi straszne rzeczy, że zamordowało kogoś, że nie wiadomo co zrobiło. Nie, nic z tych rzeczy, nie.
Tylko na tej podstawie, że ten drugi młody człowiek nie przejawia miłości do Jehowy i nie chce być aktywny w zborze. Na tej podstawie ma być kochany mniej. Dobra. I to tyle rozważania, i to tyle do kończenia. A teraz sobie pozwolę trochę pozostać ze swoim słownikiem wulgaryzmów wewnętrznie, żeby mi potem kurwica przeszła. <laughs> Ostatecznie. Prawdopodobnie jutro już to będzie na spokojnie. Dziękuję bardzo. Pa.